Eee, będę arłował i próbuję coś zultować. Nie, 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 nie wychodźcie przede mnie, proszę.
E, ona na samym tym rogu stoi w kiblach. Możesz próbować bańkę
Nie, no nie, nie będę, nie będę prefire'ował. Puszczam strzałę i wtedy.
We set the tempo, not them.
Może coś na B się wykryje.
Revealing area. There they are.
Prawie mi zajebałeś tą ultą.
Ale zajebałem też innym.
O! Nice!
E, weź sobie ten. E, Jasiu, tam masz ulta z tyłu, kulę.
Podtykasz tu jest.
Tak, już ktoś wziął chyba.
Puszczujecie chłopaki, bo my już shorta wyszliśmy.
Pod potykiem jest.
Plecy, plecy.
O chuj.
Kurwa, gdzie to jest wszystko?
Plecy. Karwas.
Ja pierdolę. W kiblach gdzieś.
Karwas, dalej miałeś na szorcie plecy.
Wiem.
Hej!
Bullseye.
Ty znowu prawie nie zauważyłeś czegoś.
Lampy, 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 lampy.
Japa. Ja jestem lampy.
A tam leciało coś z Cyphera. Tylko z drugiej strony lamp.
Zajebał go. Na szorcie była Sage, ale nie wiem gdzie jest.
C T, C T.
Revealing area.
Last player standing. One enemy remaining.
Co to za prefire? Gdzie jest paka?
E, Paka jest e, za Sigifem.
Na standardzie.
O, o, lol?
O!
Kurwa.
Is there no one left?
What?
O!
Weź A W P, debilu.
Nie, nie wiem gdzie. To był zbyt głupi ace, żebym ogarnął w ogóle, co się dzieje. Dwóch zabiłem z ulti, a resztę wystrzelałem w głupich okazjach.